Witajcie, z tej strony Pertiks, witam was na moim kanale. Na samym początku zasubskrybujcie kanał, bo lecimy po 1000 subskrypcji na moim kanale. No i możecie łapeczkę w górę zostawić. Jak po samym tytule możecie w sumie wywnioskować, dzisiaj kosimy kukurydzę na ziarno. Też na samym początku w sumie chcę wam powiedzieć, że oglądajcie film do końca, bo dzisiaj parę ważnych rzeczy w sumie poruszę na tym filmie. Może też was już ta nazwa kanału, co podałem wam, podam wam w opisie, to może was zastanawiać, no ale co, no tutaj to powiem w dalszej części tego filmu. No i co, no popatrzcie, tutaj są Ursus C360 z przyczepą i Ursus 1614 z przyczepą. Tutaj Bizon Bizon Record Z058. No i co? Ja odpalam tutaj Bizona i jedziemy. Możecie się zastanawiać, dlaczego wziąłem dwa cienki, jak mogłem wziąć na przykład jeden, czy tam powiedzmy szóstkę i szczepić dwie przyczepy i już wszystko by było, by grało, ale ja powiem, bo tak sobie pomyślałem, ale czemu by na przykład nie wziąć dwóch cienków, żeby było po prostu ciekawiej. Też mam nadzieję, że dźwięki będą po prostu dobre. O, tu sobie skręcamy. W sumie te pole powinniście znać, bo właśnie na... Nie, może nie poprzednim, a może nawet poprzednim, no nie pamiętam dokładnie, jaki tu ostatni był właśnie z tego film, ale chyba przedostatni z tej serii właśnie kosiłem właśnie tam na kiszonkę, a teraz mówię, a sobie, bo już dojrzała kukurydza sobie tutaj właśnie w farmingu, to mówię, a skoszę sobie na ziarno. No i w sumie mogę już zacząć powoli. O co chodzi właśnie z tym kanałem, nazwą w sumie kanału, tym co jest w komentarzu napisany, nie, chyba, nie wiem czy prawdopodobnie będzie przypięty. Tak, to jest mój drugi kanał. W sumie tamten kanał był, co właśnie w opisie jest, czyli Dragon Smart. To był mój w sumie pierwszy kanał jeszcze przed tym, właśnie przed Pertiksem. I tam przystopowałem, chciałem wziąć na nowo i sobie tak właśnie postanowiłem, ale sobie tak pomyślałem, tutaj nagrywam głównie Funny Moments i FarmingSimulator 19 vlogi, o, tak sporadycznie się pojawiają. To mówię, dlaczego by to nie pomieszać, mam ten drugi kanał, chociaż już tam ponad od roku chyba nic nie nagrywałem, teraz niedawno jakieś filmy się pojawiły, to mówię, dlaczego by nie wykorzystać właśnie, że mam drugi kanał i tam nagrywać vlogi i tamten kanał, nie wiem jak dalej będzie, ale na razie tamten kanał będzie vlogowy, tam będą się pojawiać prawdopodobnie chyba tylko vlogi, więc Więc tam możecie się w sumie już spodziewać vlogów z naszego gospodarstwa, to co tam prowadzimy i po prostu o, sobie tu pojadę, bo tutaj już sieczkarnią nie wiem, ale dobra. No i wracając właśnie, i tam vlogi w sumie będą się pojawiać głównie, chyba albo głównie, albo chyba zawsze, a tutaj będą odcinki właśnie z Funny Moments i z Farminga, żeby tego aż tak nie mieszać. No i co, mam nadzieję, że wam się spodoba, możecie tam subskrypcję zostawić, w sumie tam mam więcej niż tu subskrypcji, bo tam mam ponad 1000 subskrypcji. Ale mówię, dlaczego by nie takie odróżnienie tutaj też nie zaszkodzi. No ja sobie tutaj, o, koszę, o, teraz chyba następny przejazd wezmę sobie ten, no właśnie, nie wiem, czy dam radę w tą i z powrotem, ale jak dałbym radę, to wtedy pojadę po ciągniki, przyjadę ciągnikami i po prostu sobie tutaj przyjadę, bo jak możecie zauważyć, już mam 400 kilogramów, w sumie no 400 litrów, ale no powiedzmy, że te kilogramy tutaj właśnie kukurydzy. O, i sobie, o, tutaj zjadę, żeby na wszystkie rządki mniej więcej brać, bo no na moim kanale chyba jeszcze nigdy nie było pokazane koszenia właśnie kukurydzy na ziarno, więc to w sumie taka nowość. Bardzo fajnie wygląda moim zdaniem ten kombajn tu w kukurydzy. No i co, sobie kosimy, wilgotność, że sprawdzałem, jest dobra, więc powinno być wszystko dobrze. Sobie tutaj pokoszę, nie wiem ilu minutowy ten odcinek wyjdzie, ale mam nadzieję, że się wam wszystko spodoba. Chciałem właśnie w tamtą, w tą stronę, albo wiecie co? Wezmę, o, tutaj wezmę, wyłączę kombajn, o, tutaj i wezmę się, przejdę, albo, o, żeby było szybciej, przeteleportuję się tutaj do ciągników, żeby było po prostu szybciej. I właśnie wyjadę tutaj, czekajcie, chyba mogę chyba jechać. A nie zdjąłem łyżki, ale to tam chyba nie robi aż takiego problemu. No, też w prawdziwym życiu, jakby wiecie, tutaj u nas na gospodarstwie niedługo będziemy kosić kukurydzę na ziarno. Nie wiem, czy za tydzień, czy za 2 tygodnie, no w sumie na poprzednim vlogu, znaczy na ostatnim vlogu, ale przedostatnim chyba odcinku właśnie na moim kanale, co mogliście właśnie zobaczyć, jeżeli ktoś oglądał, jeżeli nie, to chętnie zapraszam.
Że mówiłem tam, że z tydzień, dwa, góra, 3 tygodnie jeszcze do koszenia kukurydzy tam u nas na ziarno w prawdziwym życiu, bo jeszcze w sumie ziarka już są takie właśnie taki kolor żółty, taki jaki powinny w sumie mieć, ale ta jeszcze jak sprawdzaliśmy tam z tatą, to jeszcze to nie jest to, jakby jest już twarda, ale jeszcze trochę miękkawa jakby, więc wolimy jeszcze poczekać, a też jeszcze ta łodyga nie jest do końca cała taka już właśnie, o jak tutaj taka żółta, złocista, żółta, nie wiem jak to określić. No i co, sobie tutaj przyjadę tą 60, znaczy no tą, tutaj na tej serii mam tylko jedną 60. Przyjadę 60, za chwilę przyjadę Ursusem 1614. Mam nadzieję ogólnie, że podobają wam się takie w sumie codzienne albo prawie codzienne filmy. No, jeżeli mam czas, to ja zawsze chciałbym właśnie tutaj o sobie ponagrywać. O, tutaj wezmę i jeszcze do szóstki się przeteleportuję. I o, tutaj jest chyba trochę większa przyczepa, więc sobie mówię, a wezmę szóstkę tutaj. Bo wiecie, też nie chciałem sobie samej szóstki wziąć, bo a, nic nie jedzie, to mogę wyjeżdżać. No też jest tutaj trochę już tutaj ten ciągnik to byczek tutaj jest w sumie. O, i tutaj, o, tutaj trzeba zwolnić i też właśnie już w sumie na którymś odcinku z kolei was przepraszam, że jeżeli słyszycie jakieś skrzypnięcie albo coś, bo po prostu moja kierownica skrzypi a gram sobie na kierownicy i moja kierownica skrzypi i taki to kolej rzeczy, że możecie słyszeć, bo też mam nowy program do nagrywania. Już wspominałem na kilku filmach też. Właśnie i tak się zastanawiam. A, włączę koguta, o, zjechałem, ale to nic nie było. <laughs> No i co, sobie jedziemy. Też nie wiem ile minut właśnie jest, bo jak przed chwilą wspomniałem, mam nowy program do nagrywania i tutaj mi nie pokazuje ile minut już mam film, więc nie wiem ilu minutowy ten film wyjdzie, nawet nie mogę wam tak mniej więcej określić. Ale jeżeli ktoś dotrwał do tego momentu, niech zostawi łapeczkę w górę, subskrypcję, będzie mi bardzo miło. O, ja o, robię tutaj, skręcam kierunek, też włączyłem, a czemu by nie. O, i tutaj sobie zajadę, o. I kogut. A, jeszcze trzeba zgasić. O, zgaszony. No i co, sobie przejdę do mojego kombajnu. Jak widzicie, w sumie chyba gubić tak zbytnio nie gubi, więc jest dobrze. No naprawdę, no bardzo ładną teksturę ma i tutaj ta skoszona kukurydza, i tutaj, co tutaj stoi tak kukurydza. I co? Włączam kombajn i jadę dalej. Sobie tak, nie wiem, przejadę w tamtą i w tą stronę i będę chyba kończył, ale jeszcze spokojnie, jeszcze nie kończę. Jeszcze Jeszcze jest czas. I co, sobie tutaj koszę. Tak nie wiem, czy, bo nie jeżdżę przecież na GPS-ie, bo tutaj nie mam <laughs> GPS-a właśnie w tym tutaj kombajnie. No też w sumie się zastanawiam nad nowymi nabytkami tutaj właśnie na... Się zastanawiam właśnie... Czekajcie, bo mi <laughs> wyleciało z głowy, co ja miałem powiedzieć. A, zastanawiam się nad nowymi nabytkami tutaj właśnie na tej serii. Bo wiecie, też już końcówka w sumie Farming Simulator 19, więc też chcę nowości jakieś tutaj, <laughs> nowości, no w sumie nie nowości, ale no wiecie, jakby chciałbym tutaj jakieś nowe nabytki kupować, no też nie mam pieniędzy aż tak dużo tutaj na tej serii, ale krowy już produkują mleko, za chwilę też właśnie o tutaj za kukurydzę będzie, no gram na poziomie średnim, jeżeli nie wiem, macie propozycję albo coś, o widać już kukurydzę nawet, to możecie napisać na przykład, nie wiem, co o tym myślicie, czy jakiś inny poziom trudności, czy trudny, czy łatwy, czy zostawić na średnim, no to już jeżeli ktoś dotrwał do tego momentu, to może napisać, ale ładna kukurydza, no. Już niedługo w prawdziwym życiu tak <laughs> będzie też koszona, tylko innym prawdopodobnie kombajnem, no ale to się zobaczy. No i co, też mogliście zauważyć osiągnięcie, ale to tam, że z jednego hektara, ale to tam się nie przejmujcie, że z jednego hektara, że dopiero zacząłem grać w farminga, bo ja już długi czas gram w farminga, tylko po prostu musiałem go odinstalować, bo po prostu miałem czyszczony komputer i na nowo jakby musiałem zainstalować właśnie ten komputer, no i dlatego w sumie już kto był na live'ach, jeszcze co we wakacje robiłem, to wie właśnie, że miałem komputer do czyszczenia, tak jak przed chwilą wspomniałem, i musiałem zainstalować farminga na nowo, dlatego też w sumie takie odświeżenie dla tej serii i nie te same maszyny, a mówię, a jak już mam taką okazję, to wezmę i po co mam dwie podobne serie robić, a to wezmę sobie, zrobię sobie kontynuację serii, ale trochę z innymi maszynami. No i co? A tu sobie dojadę już, w sumie dojadę do dwa razy, więc naprawdę jest, w sumie mam tutaj ten zbiornik też nie jest tak, mam już 3700 tutaj na kombajnie, a wezmę tutaj sobie jeszcze poprzeczniak zrobię, żeby może do tych 100% do Właśnie tutaj dobić jakby tutaj w tym farmingu, w tym kombajnie właśnie. Ja sobie tu poprzednio, jak będzie później lepiej, wiecie. O tutaj też moja kukurydza, ale na razie najpierw te pole chciałbym wykosić sobie, bo sobie tak powiedziałem, a po co mam dwa pola naraz i tak ten kombajn nie jest aż taki duży, więc no sami wiecie, że to trochę będzie długo schodziło nad tym właśnie, że o sobie tutaj przyjadę. O, w sumie już będzie prawie, będzie za chwilę 100%, więc jest dobrze. O, sobie akurat na 4 zobaczę, ale może prawie na 4, że poprzeczniak zrobię, więc jest dobrze. I o, i już pełen zbiornik. No, 4000 litrów, no to powiedzmy 4 tony. Ten kombajn ma w sumie zbiornika, to wiem, że to jest nierealne, ale sobie tutaj przejadę, a po co włączyłem nawet ten mat, sobie rozłożę rurę i wezmę, a sobie na 60 nasypię, a czemu by nie. No i co, sobie będę, ja już sobie sypię tutaj powoli, kukurydza znika. No i będę powoli się z wami żegnał. Jeżeli taki film wam się spodobał, zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję na moim kanale. Ja się będę z wami żegnał do następnego odcinka. Trzymajcie się, cześć!